Siemano wszystkim, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z serwera Ruby Charon. Zaczniemy sobie dzisiaj od zakupu nowej broni. Jak już niektórzy z Was pewnie zauważyli, coś innego tutaj trzyma się w łapie. Tutaj konkretnie Zodiaka 42 średnie, niestety błyskawice tylko 3%, ale na spokojnie cofniemy sobie ten żywioł i dodamy lód do niej, ale to wiadomo, bez pośpiechu. Jest on co prawda plus 8, natomiast planuję samodzielnie wbić go na 9. Nasz poprzedni Zodiak również był plus 8 i na niego niestety przyszła już pora, aby poszedł na sklepik. Także jego wystawiłem, kupiłem tego. No i postanowiłem, jako że miałem 5 magików, trochę go poulepszać, a efekty praktycznie już przed nami. Najważniejszym aspektem było to, że ten nie posiada trucia w przeciwieństwie do naszego poprzedniego, więc bossy, wszystkie potwory, które są naprawdę potężne, o wiele łatwiej będą schodzić. Mamy tutaj pierwszą próbę.
Stop it. Get some help.
Niestety, tak jak wszyscy widzieli, ulepszanie zakończyło się niepowodzeniem, natomiast następne próby będą już, gdy zacznie się tombola, wtedy te magiczne kamienie bardzo zejdą z ceny, myślę, że koło wona będzie można je kupić i wtedy sobie poulepszamy. Ponieważ nie mam już trucia w ostrzu, zakupiłem sobie następujące kostiumy. Nakładka, aby móc otruć i hełm, żeby móc okrwawić sobie bossa. Jako że do gry niedawno weszła przepustka bojowa, postanowiłem porobić sobie niektóre z zadań. No i jednym z nich jest ubicie Reapera. Szczerze mówiąc, tak dawno mnie tutaj nie było, że prawie zapomniałem, jak to się robi. Natomiast ten Reaper chyba w ogóle się nie zmienił od czasów, kiedy ja latałem na niego czysto zarobkowo jeszcze w 2000, nie pamiętam, 10 roku chyba, na serwerze 10 Gromo. Jeżeli ktoś z Was grał, to pozdrawiam Was serdecznie. Wiadomo, nie będę Wam pokazywał całego przebiegu dungeonu, jak on wygląda, bo chyba każdy to już zna. A jeżeli nie, no to zapraszam na kanał FubuX Metin.
Kai, old friend.
Master Oogway.
Our battle ended 500 years ago.
Well, now I'm ready for a rematch.
Took you long enough. <laughs>
Szczerze mówiąc, widząc, jak bardzo łatwo on spada, było mi aż trochę żal, pamiętając, jak kiedyś dużym było to wyzwaniem, aby go ubić. Znalazłem ostatnio prezent w skrzynce, także serdecznie Ci dziękuję, Arton, i szkoda, stary, że już nie grasz. Natomiast w ramach wspominek mogę wrzucić tutaj stary klip z ulepszania zbrojki Olkowi kamieniem rytualnym. Na tamten moment nie był mi on potrzebny, a ja szczerze mówiąc średnio wierzę w moc ulepszania ponoć zwiększoną tych jakże mistycznych kamieni.
Co za przypadek.
Jako że przepustka bojowa sama się nie zrobi, poprosiłem znajomego z Turcji, aby zabrał mnie ze sobą na hydrę. Ta wyprawa uświadomiła mi, jak bardzo daleko mam jeszcze do tego, aby wysolować hydrę samemu, natomiast było to całkiem ciekawe przeżycie.
'Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I Rap with a certainty, I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy, hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe, I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet mentally.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
I can't contain it, I'm coming out with a statement. You really changed, man, all your music and arrangement. You don't know shit, shut your mouth, you can save it. I'm the same dude that got his come up from the basement. 100 songs, 100 weeks, didn't change it. Experiments, development, intelligence, and patience. I'll do it all again, cause I never feel complacent. Let's keep the good vibes, positivity's contagious. I'm never looking back, cause I made a life that's passionate. A college graduate suppressing all his talents, yeah. He found a way to go and change, become an advocate for taking control of your life, go out and battle. And you think you have a dream, then act on it. Get after it, get out your head and fucking capture it. You got one life to master it. Don't give up on your future. We all start losers. We're all late bloomers, gotta struggle through the sewer.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
W poprzednim odcinku całkowicie zapomniałem o tym, że miałem wam pokazać, jak wygląda exp na mapie 110 level wzwyż. Jest to szczelina czasu, zaklęty las i tam musimy wejść, mając w party przynajmniej dwie postacie 110 level wzwyż i jest to tak naprawdę nasz własny, prywatny las. Tam głównie expi się na metkach, natomiast jeżeli nie macie na tyle mocy, żeby ubić metka, no to możecie też expić na mobach, natomiast jako WPek spokojnie jestem sobie w stanie poradzić. Tutaj poprosiłem jakiegoś gracza po prostu, aby mnie wpuścił, praktycznie nie znałem gościa i to nie jest żaden problem. Niezależnie od tego, jaki to jest serwer, jeżeli spotkacie gracza powyżej 110 levela, to myślę, że każdy bez problemu z wami tam wejdzie, bo jest to chwila roboty, bardzo łatwo się tam wchodzi. Nie trzeba się cisnąć przez jakieś świątynie, OHO i inne wynalazki, tylko po prostu włazicie, bijecie metki i za godzinę po prostu was wyrzuci i trzeba powtórzyć cały proces. Dlatego jest to ciężkie, aby ustawić to autołowy, natomiast tak, aby latać sobie, expić. Ja tutaj praktycznie byłem bez żadnych bonusów. Miałem tylko 50% z zestawu kostiumów i 50% lub 100, nie pamiętam, z PDK, którego kupujecie w ISie. Nie zakładałem nic, no i jeszcze, przepraszam, jeszcze lizak. Natomiast można się o wiele mocniej odpalić na expie, odpalić jakieś raki, zaranki. Jeżeli na serwerze jest bonus od Uriela, to jego również odpalić, natomiast ja wszedłem tutaj tylko czysto pokazowo. Jak widzicie, te metki bardzo łatwo schodzą, jeżeli się odpalicie ładnie, to chwila, moment, metka nie ma, a exp zapierdziela jak dziki. Można się trochę zderzyć ze ścianą, bo te moby, mimo że wyglądają tak samo jak te z lasu, to są o wiele, o wiele twardsze. Natomiast, tak jak mówiłem, WPek radzi sobie tutaj świetnie. Ważne tylko, żeby nie padło wam czarowane, bo będziecie leżeć na glebie. Przenieśmy się już z powrotem do zwykłego lasu, ponieważ tam dropiłem sobie dwutlenki tytanu na niszczycielach. To jest ten sam spot, który pokazywałem wam, korytarz przed bossem. Ja tutaj zostawiam autołowy i się dropię, a level też mi się nawija, chociaż bardzo powoli. Jako że mamy już 1 grudzień, zaczął się event okejek. Pokażę wam, jak udało mi się ułożyć pierwszą talię tego roku. Jak i również dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Widzimy się w następnym tygodniu o tej samej porze. Trzymajcie się, cześć!